No witajcie. Po tej przygodzie z trollami można by pomyśleć, że teraz już będzie z górki, ale gdzie tam? Kompania rusza dalej, robi się coraz dziko, jedzenia mniej, a przed nimi no te groźne góry mgliste. Co tam na nich czekało? Dziś bierzemy na warsztat rozdziały 3, 4 i 5 Hobbita.
Tak, to jest naprawdę taki, wiesz, przełomowy moment wyprawy. Mieli chwilę grozy, potem moment na oddech, ale zaraz, zaraz zupełnie nowe wyzwania. Dziś właśnie prześledzimy tę drogę od, można powiedzieć, gościnnego Rivendell, aż potem mroczne tunele goblinów.
Dokładnie. Zobaczymy, jak oni sobie tam radzą, kto im pomaga, a kto, no, staje na drodze. No i oczywiście, jak w tym wszystkim odnajduje się nasz Bilbo Baggins. Dobra, to zaczynajmy. Rozdział trzeci. Krótki odpoczynek. Kompania jest już wymęczona, morale, powiedzmy sobie szczerze, słabe, jedzenie na wyczerpaniu. I docierają do granic dzikich krajów. Ten widok gór mglistych na Bilbie robi wrażenie, prawda?
O tak, Bilbo jest wręcz przerażony tym ogromem. Zresztą Balin od razu, wiesz, studzi jego ewentualny entuzjazm. Mówi, że to dopiero początek, początek prawdziwych trudności. Ale na szczęście jest Gandalf. On ich prowadzi. Taką krętą, ale bezpieczną ścieżką do tej ukrytej doliny. Rivendell. Co to właściwie za miejsce? Tolkien nazywa je ostatnim przyjaznym domem. Siedziba Elronda, półelfa.
Półelfa. To brzmi intrygująco.
Niesłusznie. Elrond to jest postać, no, niezwykle ważna w historii Śródziemia. Mądry, szlachetny, potomek ludzi i elfów. A jego dom to taka oaza spokoju, wiedzy, kultury, no kompletne przeciwieństwo tej dziczy, przez którą szli. Takie miejsce, gdzie można naprawdę odpocząć, nabrać sił. Chociaż wiemy, że krasnoludy, no generalnie nie pałają jakąś wielką sympatią do elfów, prawda?
Zdecydowanie nie. Thorin jest strasznie nieufny, a to przywitanie przez elfy takie trochę, wiesz, żartobliwe ze śpiewem, no wyraźnie go to irytuje. Ale koniec końców muszą skorzystać z gościny Elronda. I to właśnie spotkanie z nim przynosi kluczowe odkrycia. Coś, co naprawdę zmienia bieg wyprawy.
Dokładnie tak. Chodzi o te miecze, które zdobyli w jaskini trolli. Elrond ze swoją ogromną wiedzą od razu je rozpoznaje. To nie są, wiesz, takie zwykłe łupy. Okazuje się, że to są prastare elfickie ostrza, wykute w Gondolinie, tym legendarnym mieście zniszczonym wieki temu, właśnie podczas wojen z goblinami.
Czyli te miecze to jest No, kawał historii.
Na wroga. Samo to, że mają taką broń, no podnosi rangę tej kompanii i ich misji. To już nie jest tylko, wiesz, jakaś tam grupka awanturników. Stają się uczestnikami wydarzeń o znaczeniu historycznym. Elrond przypuszcza, że trolle musiały je po prostu, no nie wiem, ukraść albo znaleźć gdzieś w jakiejś zapomnianej kryjówce.
Niesamowite. Ale to nie koniec pomocy Elronda. On im pomaga jeszcze w jednej bardzo ważnej sprawie. Odczytuje mapę Thorina. Myśleliśmy, że to zwykła mapa skarbu, a tam sekret.
Tak, i to sekret widoczny tylko w specyficznych warunkach. Elrond odkrywa na mapie runy księżycowe, to takie litery, które widać tylko w świetle księżyca. I to księżyca tej samej fazy i pory roku, w której je napisano. Odczytuje inskrypcję, która mówi o sekretnych drzwiach do wnętrza samotnej góry. I jest tam mowa o dniu Durina, to pierwszy dzień krasnoludzkiego Nowego Roku.
Czyli mają wskazówkę, jak wejść. Ale co to dokładnie znaczy ten Dzień Durina i kiedy on jest, tego jeszcze nie wiedzą.
Dokładnie. To jest na razie zagadka. Taki element niepewności, ale jednocześnie to jest konkretna nadzieja, jakiś cel. Ta informacja plus oczywiście odpoczynek, uzupełnienie zapasów, to wszystko dodaje kompanii nowej energii. Mimo tej niechęci Thorina do elfów, ten pobyt w Rivendell okazał się absolutnie kluczowy.
No dobrze. Czyli pełni nowych sił ruszają dalej. Prosto w góry mgliste. Można by pomyśleć, że po takim odpoczynku to już będzie łatwiej. Ale chyba nic bardziej mylnego.
Absolutnie. Góry mgliste to jest zupełnie inny świat. Tolkien mistrzowsko buduje tutaj atmosferę zagrożenia, takiego ciągłego niepokoju. Podróż od razu staje się ciężka, wyczerpująca, zimno, wiatr, te niebezpieczne ścieżki nad przepaściami, spadające kamienie. Bilbo, nasz miłośnik komfortu, jest coraz bardziej nieszczęśliwy. Tęskni za swoją ciepłą norką.
A jakby tego było mało, trafiają na burzę. Ale to nie jest taka zwykła burza. Bilbo widzi coś, no, przerażającego. Kamiennych olbrzymów rzucających w siebie głazami. Dla zabawy. To brzmi i absurdalnie, i strasznie jednocześnie.
Tak, ta scena doskonale pokazuje, jak niegościnne, jak pełne takich pierwotnych, nieokiełzonych sił są te góry. Kompania czuje się przy nich mała, bezradna. Szukając schronienia przed tą nawałnicą, Fili i Kili znajdują jaskinię. Na pierwszy rzut oka wydaje się idealna, sucha, bezpieczna.
No właśnie, wydaje się. To chyba taki klasyczny błąd w takich historiach, nie?
To poczucie fałszywego bezpieczeństwa.
Dokładnie. Są zmęczeni, zdesperowani, więc nie sprawdzają tej jaskini dokładnie. Rozkładają się do snu, niektórzy już, wiesz, dzielą skórę na niedźwiedziu, marzą o tym skarbie Smauga, ale spokój jest bardzo, bardzo krótki. Bilbo, dręczony jakimiś złymi przeczuciami, nie może zasnąć i zauważa coś niepokojącego, które się powiększa i nagle z tej szczeliny wysypują się.
Pęknięcie w ścianie. Gobliny.
Łapią wszystkich, którzy spali, zabierają kuce, zapasy. No, koszmar. Tylko Gandalfowi jakoś udaje się uciec. Jest bezbronna. Zostają brutalnie wciągnięci w głąb góry, w te cuchnące, mroczne tunele. To jest jak zejście do piekła. Prowadzą ich do wielkiej pieczary, przed oblicze wielkiego goblina. Atmosfera jest straszna, słychać ich okrutną pieśń.
Wielki goblin jest wściekły. Oskarża ich o szpiegostwo, o wtargnięcie na jego terytorium, a co najgorsze, w jego oczach podejrzewa ich o współpracę z elfami. I wtedy zauważa miecz Thorina.
Orkista, pogromcę goblinów. Ten miecz, który w przeszłości siał postrach wśród jego ludu. Rozpoznanie tej broni rozwścieca wielkiego goblina do reszty. Wydaje rozkaz, żeby ich natychmiast zabić. Sytuacja wygląda na beznadziejną.
I tu znowu wkracza Gandalf, prawdziwy deus ex machina.
Można tak powiedzieć, ale to też pokazuje jego fundamentalną rolę. On jest opiekunem, przewodnikiem tej wyprawy. Bez niego byliby po prostu zgubieni. Gandalf gasi światła, wywołuje chaos i swoim mieczem, glamdringiem, młotem na wroga, tym drugim gondolińskim ostrzem zabija wielkiego goblina. I zaczyna się szaleńcza ucieczka przez labirynt tuneli.
Gobliny oczywiście ruszają w pościg. W tym całym chaosie Dori niesie Bilba na plecach, bo hobbit nie nadążyłby. Ale w ciemnościach jeden z goblinów łapie Doriego od tyłu. Bilbo spada, uderza głową o kamień i traci przytomność. Koniec rozdziału czwartego. I zostajemy z pytaniem, co z Bilbem?
To jest mistrzowskie zawieszenie akcji. Czytelnik zostaje w takim napięciu, martwi się o los hobbita.
Sam w najgorszym możliwym miejscu. Rozdział piąty, Zagadki w ciemnościach, zaczyna się dokładnie w tym momencie. Bilbo budzi się, absolutna ciemność, samotność. Nie wie, gdzie jest, co się stało z resztą. Musiał czuć przerażenie, no nie do opisania.
Tolkien świetnie oddaje to poczucie takiej kompletnej izolacji, rozpaczy. Bilbo jest na granicy załamania, ale instynkt przetrwania każe mu iść do przodu. Zaczyna pełznąć po omacku wzdłuż ściany tunelu.
I właśnie wtedy, podczas tego pełznięcia, jego ręka natrafia na coś. Coś małego, zimnego, metalowego, leżącego na ziemi.
Mały pierścień. Wsuwa go do kieszeni tak prawie bezwiednie. Jeszcze kompletnie nie wie, jak ważny to jest moment.
Absolutnie nie. To znalezisko wydaje się takie przypadkowe, nieistotne w obliczu jego sytuacji. Co ciekawe, chwilę później znajduje swój mały mieczyk, ten, który zabrał trollom. Kiedy go wyciąga, ostrze zaczyna blado świecić. Przypomina sobie, że to elficka broń, a gobliny boją się takich rzeczy. To dodaje mu odrobinę, wiesz, otuchy.
Odwagi? Czyli nawet w takiej beznadziejnej sytuacji znajduje w sobie jakąś iskrę.
Tak, to jest ważny moment w jego przemianie. Mimo tego strachu decyduje się iść naprzód. Jego hobbicka natura to ciche poruszanie się, pewna odporność na ciemność, teraz okazuje się przydatna. W końcu dociera do brzegu jakiejś lodowatej wody, podziemnego jeziora. I tam już nie jest sam.
Spotyka Golluma, jedną z najbardziej chyba ikonicznych postaci w całej literaturze fantasty. Dziwaczny, taki trochę odrażający stwór, mówiący do siebie mój sarkebie.
Gollum żyje tam od wieków w kompletnej samotności, strzegąc swojego skarbu, czyli tego samego pierścienia, który Bilbo właśnie znalazł. Chociaż żaden z nich jeszcze o tym nie wie. Jest zainteresowany Bilbem, ale przede wszystkim jest głodny i proponuje grę. Grę w zagadki.
Grę na śmierć i życie. Dosłownie. Jeśli Bilbo przegra, zostanie zjedzony. Jeśli wygra, Gollum pokaże mu drogę na zewnątrz. Tylko czy można ufać takiemu stworzeniu?
To ogromne ryzyko, ale Bilbo nie ma za bardzo wyboru, prawda? Rozpoczyna się ten słynny pojedynek na zagadki. Co ciekawe, Bilbo, mimo tego początkowego przerażenia, okazuje się całkiem niezły w tej grze. Hobbici w ogóle lubią zagadki.
No tak. Odgaduje zagadki Golluma o górze, wietrze, słońcu i stokrotkach, o ciemności. Gollum jest coraz bardziej zirytowany, niespokojny. W końcu przychodzi kolej Bilbo, ale ten, nie może nic wymyślić. I wtedy, trochę przez przypadek, dotykając pierścienia w kieszeni, zadaje pytanie.
Co mam w kieszeni? To pytanie łamie konwencję, to nie jest taka typowa zagadka. Ale Gollum, zaintrygowany i pewny swego, podejmuje wyzwanie. Prosi o 3 próby. Zgaduje. Ręce, potem nóż, potem nic. Żadna odpowiedź nie jest poprawna.
Czyli Bilbo wygrywa.
Ale czy to koniec problemów? Gollum nie wygląda na kogoś, kto łatwo pogodzi się z porażką, zwłaszcza gdy chodzi o jego skarb.
Dokładnie. Wygrana Bilba jest jednocześnie początkiem nowego, ogromnego problemu. Gollum wkrótce zorientuje się, że Bilbo może mieć jego pierścień, jego skarb, ale o tym dowiemy się później. Na razie Bilbo wygrał i teoretycznie powinien dostać pomoc.
Dobrze, podsumujmy te trzy naprawdę intensywne rozdziały. Mieliśmy krótki, ale bardzo ważny odpoczynek w Rivendell z tymi kluczowymi odkryciami. Potem tę dramatyczną przeprawę przez góry mgliste, pojmanie przez gobliny i brawurową ucieczkę. A na koniec tę samotną konfrontację Bilba z Gollumem i, znalezienie pierścienia.
Obserwujemy tu przede wszystkim ogromny rozwój Bilbo. Z takiego hobbita, który cenił sobie spokój, wygodę, domowe pielesze, staje się kimś, kto w ekstremalnej sytuacji potrafi wykazać się sprytem, odwagą, inteligencją. Ta wygrana z Gollumem to jest dowód na jego wewnętrzną przemianę. To jest taka mini Bildungsroman, można powiedzieć, opowieść o dojrzewaniu bohatera.
Widzimy też ważne motywy literackie, na przykład ten kontrast. Spokój, mądrość Rivendell kontra chaos, brutalność tego królestwa goblinów. Jest też motyw przewodnika Gandalf i Elrond ratują kompanię swoją wiedzą, swoimi interwencjami. No i pojawia się motyw odwagi, która rodzi się w obliczu największego strachu.
I oczywiście ten tajemniczy pierścień. Na razie to jest tylko mały, złoty krążek znaleziony w ciemnościach, ale czytelnik, zwłaszcza ten, który zna Władcę Pierścieni, wie, że to jest początek czegoś znacznie, znacznie większego. Warto też zwrócić uwagę, jak Tolkien różnicuje zagrożenia. Od takiej fizycznej siły trolli, przez tę zorganizowaną podziemną społeczność goblinów, po ten psychologiczny pojedynek z Gollumem. Każde z tych wyzwań wymaga innych umiejętności.
Bilbo wygrał grę. Ale co dalej? Czy Gollum dotrzyma słowa? Gdzie są Gandalf i krasnoludy? Czy uda im się wydostać z tych gór mglistych? Tyle pytań zostaje bez odpowiedzi.
Zostawiamy więc naszych słuchaczy z tymi pytaniami i może jedną refleksją, czy to znalezienie pierścienia przez Bilbo było tylko szczęśliwym przypadkiem, zbiegiem okoliczności w mroku jaskini, czy może to było przeznaczenie? Taki moment, który zmieni nie tylko los hobbita, ale i całej wyprawy, a może nawet całego Śródziemia. Nad tym, myślę, warto się zastanowić.
Mamy nadzieję, że to nasze omówienie pomoże lepiej zrozumieć te kluczowe fragmenty Hobbita i może przygotować się do dalszej lektury czy dyskusji. Dziękujemy za uwagę.
Do usłyszenia.